Niech będzie pochwalony Pan nasz Jezus Chrystus. Koło Szeherezady przechodziłem i patrzę, stoi ta kobieta, tak jakoś biednie wyglądała. A ja w Boga wierzę, to żal mi się jej zrobiło. To mówię, pójdziesz ze mną, tu niedaleko, do wielkiego yy, Ryśka. Rysiek ma melinę, całkiem niedrogo bierze, śledzia można tam kupić i czarne, czarne to jego teść, to takie robi, że to lepsze niż szynka, ja wolę. To wypiliśmy tam pół basa z nią i z Ryśkiem i ona mówi, że ma dzieci. Duże pytam, ona mówi, że no jedno cztery, drugie dwa, nie, dwa i pół, nie, dobrze mówię, cztery i pół i dwa lata. To miałem akurat te pieniądze, co dostałem, jak wychodziłem, to dałem, no niech kobieta kupi jakieś pomarańcze tym dzieciom, akurat tak się Wigilia jakoś z- zbliżała. Cukierki jakieś, no niech dzieci jakie coś mają od życia, nie? Ty, ja potem wchodzę do starego mordziatego. Znasz starego mordziatego, no też mamy linę tylko droższą. Ja patrzę, a ta kurwa tam z tym starym mordziatym siedzi i wódkę pije. I tak, żeby nie skłamać, no pół litra tak do połowy już odpite. To ja mówię, to ja po to ci dałem pieniądze, żebyś dzieciom pomarańczy kupiła. Mówię, a ty tutaj w namelinie z pijakami wódkę pijesz. No to ci mówię, to tak jak stałem, tak ją jebłem młotkiem. No takim fest półtora kilowe. No ze łba nie było co zbierać. Wyrwałem chwast. W więzieniu to się bali ze mną pod celą siedzieć. Buntowały się gary jebane. A jeden taki Zięba Karol, to się kurwa wszędzie chwalił, że się kurwa niczego nie boi. To ja pytam go, bo przedtem z nim tutaj siedziałem. Jak to, Karolku, niczego się nie boisz, bo ja w Boga wierzę. A papieża? To on mówi, że jakby go na długość ręki dopuścili, to by zajebał. Ojca Świętego. Mówię, a jak dziecko byś miał. To on mówi, żeby dzieciara wziął i na żywca przez główkę do drzwi przybił, takim gwoździem. To ja sobie myślę, to po co taki człowiek żyje? Po co taki człowiek żyje jak ten chwast? Wyrwałem chwasta. A że była już cisza nocna, to nie chciałem wołać klawisza. To zameldowałem przy misce.
Dosyć.